Bawiliście się kiedyś w chowanego po ciemku? Jak się pewnie domyślacie, zabawa polega na chowaniu się, ale w totalnej ciemności. Najlepiej bawi się w to w piwnicy, bo zawsze, bez względu na porę dnia, jest tam ciemno. Dorastałem na blokach, co wiązało się z mnóstwem piwnic i z mnóstwem dzieciaków. Nie było więc nudno. Najbardziej lubiliśmy, zgadnijcie, na pewno wiecie. Każdy lubił uczucie adrenaliny, gdy otaczała nas ciemność. Każdy z nas czuł się wtedy jakoś inaczej. Naturalnie najgorzej miała osoba, która schodziła i szukała reszty. Jako dzieciaki lubiliśmy opowiadać o duchach, a w tamtym czasie bardzo jaraliśmy się Emily Rose. Chyba każdy ją zna, więc nie muszę przedstawiać jej historii. Przez to wszystko, gdy schodziło się do piwnic, to niemal czuło się czyjś dotyk na ramieniu, czyjś oddech na szyi. Może to dziwne, że się w to bawiliśmy, ale każdy w świetle dnia chciał być macho. Udawaliśmy, że wcale się nie boimy, schodząc po schodach w ciemność, choć w rzeczywistości mieliśmy pełne gacie. Mieliśmy wtedy po 10-11 lat. Teraz mam 17 i nadal lubię się w to bawić. Zaraziłem tą zabawą moją małą siostrę. Ma 6 lat, ale wcale nie boi się ciemności, albo jak jej brat lubi udawać. Bawiliśmy się w to często. Mieszkamy z matką, ale ona nie potrafi znaleźć dobrej kryjówki, więc zawsze szuka. Mieszkamy na parterze, więc pomyślałem, że zrobię jej głupi żart. Otworzyłem okno i odchyliłem zasłonę, żeby wyglądało, iż przez nie wyszliśmy. Potem wziąłem siostrę za rękę i poszedłem do przedpokoju. Odchyliłem trochę sofę stojącą przy ścianie. Wejdziesz tam? Zaraz do ciebie przyjdę, ale muszę najpierw zgasić światło w pokoju. Uśmiechnąłem się do niej. Boję się. Przecież zaraz przyjdę, zgaszę tylko światło. Weź telefon i czekaj na mnie. Tylko bądź cicho, bo nas usłyszę. Ale szybko. Miała dziwną minę. Już zaraz będę, okej? Dobra. Weszła za sofę. Szybko zgasiłem światło w pokoju i poszedłem zgasić światło w holu. W pomieszczeniu zapadła ciemność. Odblokowałem telefon i poszedłem schować się za sofę. Było cicho, nawet sąsiedzi na górze nie hałasowali.
Przynajmniej przez chwilę. Poświeciłem w lukę między ścianą a sofą i zobaczyłem moją siostrzyczkę, jak siedzi na samym jej końcu. Szybko wsunąłem się do środka i już zaraz byłem obok niej. Krzyczeć już? Wyszeptałem. Tak. Humor wyraźnie się jej poprawił. Dobra, to gaś telefon. Gdy tylko znaleźliśmy się w całkowitej ciemności, zawołałem. Teraz mogliśmy już tylko słuchać, jak wchodzi przez drzwi frontowe, zamyka je i zaczyna wolno iść przed siebie. Zawsze coś gadała. Zawsze. Nie było zabawy, w której nie powiedziała ani razu zdania w stylu „Gdzie są te moje robaczki?”. Teraz jednak było słychać tylko jej kroki, jej kroki i oddech. W sumie to pomyślałem, że może w końcu przestała z tymi robaczkami, ale i tak czułem się zaniepokojony. Ludzie nie zmieniają przyzwyczajeń w jednej chwili. Jej kroki dochodziły z kuchni, gdy mała zachichotała. Serce podeszło mi do gardła. Sam nie wiem dlaczego, bo wciąż myślałem, że to matka jest w kuchni. To jak instynkt, wiedziałem, że coś jest nie tak. Szybko uciszyłem siostrę, choć byłem już pewny, że i tak została usłyszana. Było tak cicho. Nie dało się tego przeoczyć. Usłyszałem kroki obok sofy. Trzymałem rękę na ustach mojej siostry, żeby nie wydała żadnego dźwięku. Pochyliliśmy się maksymalnie. Sprężyny jęknęły głośno. Poczułem, jak ręce młócą powietrze nad nami. Na mojej szyi pojawiły się dreszcze, skóra się naprężyła. Poczułem ukłucie zimna. Ręce cofnęły się. Wszystko minęło. Kroki oddaliły się do pokoju. Mała trzęsła się w moich ramionach, ale nie odważyła się wydać żadnego dźwięku. Nigdy nie byłem wdzięczny za nic tak bardzo, jak za to, że sparaliżował ją wtedy strach. Robaczki? Gdzie są moje robaczki? Ciszę przebił głos. Dewiza mojej matki została wypowiedziana jej głosem. Uspokoiłem się, ale mała wciąż się trzęsła. Chyba nawet bardziej. Znowu usłyszałem kroki. Tym razem weszła do łazienki. Łazienka znajdowała się bardzo blisko sofy. Gdy przechodziła obok nas, znowu poczułem, jak strach zaciska na mnie swoje łapy. Teraz już naprawdę siebie nie rozumiałem. Przecież usłyszałem jej głos i nawet mówiła to, co zawsze. Mała zaczęła trząść się jeszcze bardziej. Usłyszałem, jak matka otwiera kabinę prysznicową. Po chwili wyszła z łazienki i znowu poszła do kuchni. Minęła dosłownie chwilka, a kroki słyszałem już w pokoju. Byłem pewien, że szuka nas gdzieś tam. Chodziła i chodziła, ale nie odezwała się ani słowem.
Nie słyszałem też, aby podnosiła kołdrę czy przesuwała coś. Było słychać tylko kroki. Już się schowaliście? Mało nie krzyknąłem ze strachu. Głos matki dochodził zza drzwi frontowych. Nie wiedziałem, co mam odpowiedzieć. Po prostu odjęło mi mowę. Mała zaczęła tak skakać, że jej kolana szurały o sofę. Robiła dużo hałasu. W oczach miała łzy, pełno łez. Strach targnął mną. Poczułem się, jakby ktoś strzelił mnie w twarz. Mamo! Krzyknąłem przerażony do tego stopnia, że nie poznałem własnego głosu. Mamo! Zrobiło mi się ciemno przed oczami. Słyszałem, jak drzwi się otwierają, a potem oślepił mnie blask włączanego światła. Mała leżała na mnie, zemdlała. Co się dzieje? Gdzie jesteście? Krzyki matki było pewnie słychać w całym bloku. Ja jednak nie zdołałem odpowiedzieć. Odpłynąłem. Otworzyłem oczy. Było jasno. Widziałem promienie słońca przebijające się przez zasłonę. Wstałem ze swojego łóżka. Mała spała jeszcze na swoim. Szukałem matki. Siedziała w kuchni. Co się wczoraj działo? Dlaczego leżeliście za sofą? Dlaczego okno było otwarte? Tyle pytań. Głowa bolała mnie tak, jakbym wypił bardzo dużo alkoholu. Zdołałem jednak odpowiedzieć jej wszystko. Miałem szczęście, że otworzyłem to okno. Ten ktoś musiał przez nie wyskoczyć, gdy weszła do mieszkania. Popatrz na ścianę. Poleciła, a w jej głosie nie wyczułem niczego dobrego. Na ścianie pojawiła się plama. Wyglądała jak cień. Tyle, że cień człowieka, który jest pusty w środku. To był cień konturów. Wyglądało to tak, jakby ktoś malował ludzika, ale zapomniał dorysować mu bluzeczki. Chodzi mi o te rysunki dzieciaków w podstawówce. Wyglądało to dokładnie tak samo. Nie wiedziałem, co mam odpowiedzieć. Dlaczego to coś się tu pojawiło? Dlaczego wygląda tak dziwnie? Nie miałem siły, by myśleć o czymkolwiek, a już na pewno nie o tym. Może się wam to wydać dziwne, ale poszedłem pod prysznic. Wszedłem pod ciepłe strugi wody i od razu się zrelaksowałem. Po kilku minutach wytarłem się i ubrałem. Już miałem wychodzić, gdy na płytkach zauważyłem odcisk stopy. Była za mała jak na moją, a za duża na stopy matki, a zwłaszcza siostry.
Wszystkie odczucia strachu z poprzedniej nocy nagle wróciły. Mało się nie pożygałem. Brzuch zaczął mnie boleć, a serce znowu podeszło mi do gardła. Zdałem sobie sprawę, że zrobiło się cicho. Cicho jak wczoraj. Nigdy się nie zamykałem, bo w dzieciństwie zaciąłem się w łazience. Trauma pozostała. Nie mogłem się ruszyć. Popatrzyłem na drzwi i zobaczyłem, że zasuwka powoli wędruje w kierunku wgłębienia w futrynie. Nie byłem w stanie wydobyć z siebie nawet najcichszego dźwięku, choć całym sobą pragnąłem krzyczeć. Zgasło światło. Teraz już nie wytrzymałem. Z moich ust wyleciała fontanna wymiocin. Nie mogłem się nawet schylić. Połowa tego, co wyleciało, poleciała na mnie. Nie przejmowałem się tym. Martwiłem się tylko ciszą. Ciszą i pustką wokół mnie. Nie myślałem o niczym więcej. Usłyszałem kroki, kroki i oddech. Ten sam. Nie mogłem się ruszyć. To coś było coraz bliżej. Z całej siły spróbowałem się poruszyć, jednak nic z tego. Poczułem oddech na szyi. Straciłem grunt pod nogami, ale nie mogłem się wywrócić. Stałem w miejscu. Nic się nie działo. Nagle usłyszałem, jak ktoś dobija się do drzwi. W jednej chwili światło znowu powróciło. Oślepiło mnie jak wczoraj. Tym razem jednak nie zemdlałem. Matka, siostra oraz połowa sąsiadów po wyłamaniu drzwi od łazienki znaleźli mnie stojącego na środku pomieszczenia. Stojącego całego w wymiocinach i z siną szyją. Od tamtej pory panicznie boję się ciszy i ciemności. Gdy idę pod prysznic, zawsze każę komuś głośno gadać, a gdy mają mnie już dość lub gdy jestem sam w domu, to po prostu włączam radio. Nie mam pojęcia, co zdarzyło mi się w łazience i korytarzu. Od tego wydarzenia minęło już kilkanaście lat i jakoś nie ciągnie mnie do rozwiązania tej zagadki. Autor opowiadania Marart. Czytał Quadrotes. Osoby wspierające powstawanie nowych treści to Krzysztof Drozdowski, Kalusia, Syrenka Ladacznica, BrutalDrop, yooyoymodo, Arkadiusz Waszkiewicz, Sebastian Król, Anna Rachuba, Michał Paszkiewicz, Gregorikos, Laki Guzi, Jan Bartol, Roxana Dąbrowska, Mateusz Z, Reker.pl, Fra Martin, Arachian oraz Wiktor Walczak. Do usłyszenia.